A, karabiny masz wszędzie. No, plastik zajebane, wszystko jest z plastiku. Aha, to jest
Tylko Mazda, nie?
no, no.
A otwiera się to z boku.
No witam wszystkich. Deszczyk pada, ale nastroje radosne. Auto kupione. Dzisiaj jesteśmy w Reiskirchen z panem Sławkiem. Naszą bohaterką jest Mazda C X trzy. dwa tysiące piętnasty rok, pierwsza rejestracja. Jedna właścicielka, auto nie ma przejechanych stu tysięcy kilometrów. Ostatni serwis wykonany w grudniu tamtego roku. Wszystkie serwisy w Maździe. Silniczek dwulitrowy, sto pięćdziesiąt koni, automat, napęd na cztery koła. Nielakierowany, bezwypadkowy. Opony z przodu z dwa tysiące piętnastego roku trochę słabsze, z tyłu lepsze. Generalnie ten sezon można jeszcze przejeździć. W przyszłym roku będą do wymiany. Hamulce sprawiały wrażenie takich nie do końca, nie do końca przekonywały, może, może tak, podczas takich wstępnych oględzin. No bo auto chwilę stało od stycznia, bo w styczniu trzydziestego pierwszego dokładnie zostało wyrejestrowane, ale po, po rozruchu, po jeździe próbnej okazało się, że wszystko jest ok. Nalot zszedł, wyglądają dobrze. Hamulce przede wszystkim są sprawne i bardzo dobrze działają. Nowy przegląd techniczny został wykonany w grudniu tamtego roku, więc ważny jest w Niemczech do grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. No w Polsce wiadomo, będzie obcięty rok, ale będzie pan miał Sławek trochę szczęścia, to mu w Wydziale Komunikacji w Polsce przepiszą ten przegląd techniczny i będzie ważny do końca tego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Auto kosztowało szesnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt, za tyle zostało wystawione. Po delikatnych negocjacjach zeszliśmy do kwoty szesnaście tysięcy dwieście. I to tyle. Tak, właśnie jesteśmy w Wydziale Komunikacji, załatwiamy tablicę. Mamy nadzieję, że szybko pójdzie. Dziś za tablicę, właściwie za było zabezpieczenie siedemdziesiąt pięć, tablicę chyba osiemnaście, jakaś opłata jeszcze delikatna w Wydziale Komunikacji około trzynaście euro, więc wyjdzie troszeczkę ponad sto pięć euro. Za chwilę się rozstajemy, to znaczy wracamy do sprzedawcy. Ostatecznie się rozliczymy i rura do Polski. Trzymajcie się. No to mamy ostatni punkt programu, stacja benzynowa, a właściwie przedostatni, bo najpierw stacja, tankowanie, a potem Netto albo Aldi, który jest, no, widać szyld. Także auto kupione, klienci zadowoleni, kierunek Polska, zaraz po zakupach Netto. Tymczasem pozdrawiam.